Tutaj. Zobaczymy. O, chcą od nas kasy. My nie mamy kasy, więc musimy z nimi walczyć. No dobra. Czyli teraz tak, burst laser strzeli w tarczę, a ten drugi poczeka. Wiecie co? Nie. Robimy tak. Oj. Nie, nie tak chciałem to zrobić. No dobra. Po prostu poczekamy. Eee... Wow, w ostatniej chwili udało nam się. Teraz poczekamy na ten laser. I teraz tak. Ten laser strzela tu, a ten laser strzeli też w to samo miejsce. Oj, właściwie to nie. A, dobra. Eee, co nam chcą dać? Paliwo. Paliwo jest spoko. Ale nie, postaram się ich zabić. Eee. Dobra, to w broń w takim razie powiedzmy. Chociaż teraz właściwie nie mają tarcz, to obydwie, obydwie rzeczy mogą strzelać. Próbuję naprawić e, tarczę, ale nie wydaje mi się, że... Uuu. Umarli. Udało nam się. No tym razem nie opłacało nam się, moglibyśmy dostać. Dostaliśmy jedną rakietę, wtedy dostalibyśmy więcej, e, bo dostalibyśmy wtedy więcej paliwa. Teoretycznie rakiety mają większą cenę, ale my w ogóle nie korzystamy z rakiet, także hmm, why? Anyway. Dobra. No. Dokładnie to samo. I dokładnie taka sama strategia. Ale broń za to jest inna. Mają burst laser, który strzela chyba tak jak nasz, trzema pociskami. Nie, jeden. To jest taki głupiutki. Dobra, i teraz możemy strzelić z plazmy. I teraz... E, nie, przepraszam. Próbują uciec. Dlatego musimy strzelić im w silniki, tak żeby nie byli w stanie uciec. Na luzik. O, to jest E M P na przykład. Ono wyłącza jeden konkretny system. E. Gdybyśmy mieli E M P... Właśnie, jest coś takiego, że jeżeli e, uda się udusić przeciwnika, albo zabi- ogólnie zabić całą jego załogę, czyli na przykład zniszczyć system tlenu i po prostu poczekać, e, to dostaje się bardzo, o, o wiele większe nagrody. No tylko to jest dosyć trudne zazwyczaj. Dobrze, poczekam aż nam się załaduje.
O, czy jak aż wróci, no tylko w Medbaya włączę, no. Nic innego mi nie zostało. Co mógłbym kupić? Lepsze tarcze kosztowałoby mnie po pięćdziesiąt plus pasek, chociaż lepsze tarcze to jest strasznie mocna rzecz. Dobra, zobaczymy, czy uda nam się dozbierać. Lecimy do wyjścia. Będziemy próbować zbierać na drugi poziom tarcz, bo to jest naprawdę straszna... O! To jest coś, co lubimy. To są łowcy niewolników. Znaczy ogólnie łowców niewolników nie lubimy, bo łowcy niewolników są źli, ale często zdarza się, że oni, jak, jak już prawie się ich pokona, to oni chcą nam oddać niewolnika w zamian za to, żeby ich nie zabijać. I to jest mega. Zabij. Oczywiście można od nich kupić, wiadomo, za niższą cenę, no ale ja niestety nie mam kasy. Eee, no także zabijamy tych kolesi, standardowa strategia. Byłoby super, gdyby udało się, e, gdyby udało się dozbierać do lepszych tarcz. Wielu przeciwników miałoby straszny problem. O, na przykład teraz. Oni są w stanie zadać nam podwójne obrażenia. Ups. No to w broń w takim razie. O, nie trafi. O, tak, tak smutne. Mm. A ty... No nie, nie, to ty. Chodź, naprawisz nam to. Mm. Ojej, oj. Nie chcemy tego. O, właśnie. Oddali nam kolesia. Dzień dobry. W takim razie chodź, naprawisz. <clears throat> No, jak najbardziej udało się ładnie. Coraz bardziej tracimy H P. Mamy jakąś połowę. A oczywiście wiadomo, jak spadnie do, do zera, to, to koniec gry, ale na luzie. Dobra. Będziesz się zajmował tym tutaj. Teoretycznie mógł się bronią zajmować i to właściwie jest całkiem niezły pomysł. No i skaczemy, bo niewiele nam więcej zostało. Do Zoltanów albo do piratów. Polecimy do Zoltanów, potem polecimy tu, tu, tu. Oj, nie lubię nebuli. Właściwie polecimy tu, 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 tu i tu do końca. Taki jest plan, prawdopodobnie umrzemy teraz. <laughs> Mamy swoje szczęście. Okej. Wylądowaliśmy u Zoltanów, czyli możemy polecieć. Hmm, jaki jest plan? Lecimy tu, tu. O, mniej więcej zrobimy coś takiego. Wylatujemy z nebuli. Nie lubimy nebuli. O! To są Zoltani. Oni mają tak jakby przedtarczę, ee, która po prostu pozwala im wytrzymać parę strzałów więcej. Nic wielkiego, ale całkiem fajna sprawa.
W zależności od tego, ile dostaniemy za nich kasy, wytrzymuje pięć strzałów zazwyczaj. O, i laser nam poszedł. Dobra, chodź, pomożesz naprawiać. Eee... O, i poszedł im. Poszedł. Uff, trafił. Dobrze. Uff. Udało nam się naprawić tarczę w ostatniej chwili. Okej, zniszczyliśmy im tarczę i teraz możemy strzelić w broń. E, hull laser, czyli to, co się właśnie wsunęło, zadaje obrażenia, e, zadaje dosyć, zadaje te obrażenia tak jakby po linii, ale wymaga tego, żeby nie było tarcz. Dlatego to, dla, to jest jego największa wada. Okej. No, udało nam się ich bardzo ładnie, bardzo ładnie się pozbyć. E, paliwo, skrapu troszeczkę. Prawie jesteśmy w stanie. Zostało nam jeszcze, potrzebujemy jeszcze dwadzieścia jeden i będziemy już super cacy. E, właściwie to kupimy teraz jeden pasek, bo i tak musimy to zrobić, a lecimy do Nebuli, więc im więcej, e, im więcej energii, tym lepiej. Hmm. Tak jakby ktoś był na statku, ale nikogo nie ma. Czyli po prostu puste, puste miejsce. Okej. Fair enough. Sklep. No do sklepu nie lecimy. Nie tym razem. Spróbujemy go tak jakby otoczyć, zebrać trochę kasy. Dopiero wtedy polecieć. O, to jest na przykład niewidzialny statek. Niewidzialny statek... E, niewidzialnego statku nie da się po prostu targetować i on tak samo nie może strzelać. Tylko po prostu poczekamy, aż przyjdzie, aż się pojawi. I to właściwie nie. Strzelimy mu w tarczę. No i ma E M P prawdopodobnie. Tak, tak, tak. Najbardziej. Uuu, zniszczyli nam tlen. Dobra, i teraz szybko w to. Okej. To było strasznie bez sensu. Nie wiem, czemu to zrobili, ale zrobili. Okej, ich systemy nie będą w stanie się naprawiać. Więc luz. Na luzie. Okej. Dobra, pokonaliśmy automatyczną stacyjkę. dwadzieścia dwa, no. Tak, stać nas. No. Ups. Super, mamy zdecydowanie mocniejsze tarcze, co naprawdę, naprawdę pozwoli nam sporo więcej przeżyć. Do sklepu nie lecimy, bo jedyne co moglibyśmy zrobić, to sprzedać tę dronkę, która jest bardzo fajna. E, także wiecie co, polecimy tak, tak. Tutaj wrócimy się do sklepu, chociaż nie. Hmm. Nie wiem, czy chcę się wracać do tego sklepu. Może polecę tak? Dobra, polecimy tak.
Tutaj, tu, tu, tu i do sklepu. Niekoniecznie trzeba lecieć latać do każdego sklepu. Eee, Okej, zobaczymy. O, <laughs> umarła kolejna osoba. <laughs> Nie mogę. Nie, to jest też smutne. Bo jakiś koleś na księżycu, postanowiliśmy go przynieść, bo udało nam mu się zabić. O, dobra, choć będziesz teraz tarczę robił. Ty nic, a się chcemy im zniszczyć te, te przedtarcze. <laughs> To jest też smutne. Okej, zniszczyliśmy przedtarczę. Ty w nic nie celujesz, ty celujesz jak najbardziej w tarczę. To E M P, które nie za bardzo cokolwiek robi. E... I teraz rakiety. O, pięknie. Dali, udało nam się ich sparaliżować. E, nie da się tego włączyć. Okej, dobra. No i pokonaliśmy ich. To było szybkie. No to od razu się podlecz, kolego. No, trochę skrapu. Jak najbardziej. Jak najbardziej fajnie. Jak się podleczysz, to choć naprawisz. W międzyczasie możemy pomyśleć, co byśmy chcieli kupić. W co idziemy? No w to na pewno nie idziemy. Mogliśmy teoretycznie pójść w lepsze silniki. O, wiecie co? Zostawimy i zobaczymy, co będzie w sklepie. Na razie jakoś, no przede wszystkim musimy mieć kasę, żeby się uleczyć, bo mamy bardzo mało H P. Wyłączymy to, włączymy to. Eee, no dobra, to polecimy tutaj. Dwa skoki do, do sklepu i potem jak najszybciej uciekamy stąd. Eee, okej. Hmm. <laughs> Nie lubią mnie. Chcieli się podłączyć i pogadać, ale oczywiście okazało się, że chcą nas tylko zabić. Jak wszyscy w tej galaktyce. Nikt nas nie lubi, wszyscy chcą nas zabić. Eee, to jest to strzelili z plazmy. To jest natomiast taki odpowiednik... A właściwie mają przed tarczę. Strzelimy tak. Eee, mają taki laser, który, który może się przebić przez jedną tarczę. Na szczęście mamy dwie, więc <laughs> hehehe. Śmiejemy się z nich. Eee, Naprawdę podoba mi się to, w jak, w jaki sposób idzie nam w tej grze. Mamy strasznie mało tego życia, ale przeciwnicy... I nasz, nasza broń jest naprawdę... O, o, tarcza. Nasza broń naprawdę fajnie sobie radzi. Nie strzelaj. Jest ogólnie bardzo fajnie. Zabijamy nasz... Pozbywamy się przeciwników. No, chyba że mają rakiety i strzelają do nas. No. Okej. Trochę rakiet, trochę części dron, trochę skrapu. Jak, najfajnie, jak najbardziej fajnie. Mm, doskoczymy tu, tu. Nie wiem, czy, czy jesteśmy w stanie zaryzykować. To będzie... Dotąd skoczymy, to będzie dotąd. Dotąd skoczymy, to będzie dotąd. Będziemy się musieli wrócić. Wiecie co? Ale co w tym? No dobra, spróbujemy. Spróbujemy, zobaczymy. Najwyżej wrócimy się po prostu. Coś dziwnego jest w tym księżycu. Zobaczymy. No, okej. Nic ciekawego. No szkoda. Zobaczymy, co jest w sklepie natomiast. To zawsze jest ciekawe. O, załoganci. Leczenie i ion. Do tego jeszcze naprawa statku. Moglibyśmy teoretycznie kupić jednego z tych kolesi, prawdopodobnie tego, bo jest po prostu kamulec jest super genialny. Albo moglibyśmy się podleczyć. Wiecie co? Sprzedamy dronę i kupimy kamulca. To jest naprawdę dobre. Chodź, zajmiesz się rakietami. Chociaż właściwie wiesz co? Jakie ty masz doświadczenie? Prawie żadne. To zajmij się tym, a ty zajmiesz się tutaj. Ma odpo- ten koleś ma odporność na ogień. Tak, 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 musimy stąd uciekać. Ma odporność na ogień i odporność ee, i o połowę więcej H P. Także on jest po prostu super.